Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku Fantasy World Cup. No i dzisiaj odcinek będzie, no, nagrałem go w nocy z, przed meczem Walia-Iran, bo Fantasy dopiero zostało odblokowane. No, wyświetleń w poprzednim odcinku było mega, mega dużo, <laughs> jak na mój kanał. Dlatego odpowiem na komentarze plus wytłumaczę, co, do, co dowiedziałem się o tych zasadach, bądź co nie. Yy, po pierwsze, żebyście wszyscy widzieli, zasady się zmieniły w trakcie. Więc już nie będziemy w nie wchodzić, bo zasady na przykład typu kapitan nie pisało tak, jak czytałem, chyba nawet w filmiku jest y, inaczej pokazane. Tak samo się pozmieniały. Tak samo tu pisze, że możemy zrobić dwa transfery przed, y, pomiędzy kolejkami, a ja miałem za darmo trzy transfery. Więc zasady się trochę pozmieniały. Najpierw przy, do komentarza, a potem wszystko opowiem. Yy, Pytania o dziką kartę i o transfery. Yy, mianowicie dzika karta, ja, ja na przykład dziką kartę użyłem, więc mogę robić transfery za darmo, oczywiście przed kolejką. I jeżeli chodzi o transfery, to tak pokazywałem, pisało dwa, ja tu, te, co tu piszę free transfery, miałem trzy na trzy, tak jakby trzy wolne przed kolejką, miało być dwa. Nie wiem czemu, może będzie mieć co trzy, trochę bez sensu. Pytanie tak samo z kapitanem, czy z zmiennikami na ławce. Więc tak jak mówię, zasady się zmieniły, jest to strasznie, organizacja tego fantasy jest strasznie zła dla mnie, ale najpierw do zasad. Jeśli chodzi o zmienników, możemy ich zmieniać chyba dowolnie. Jak sobie weźmiemy w matchday jeden, to jak widać ja zmieniłem prawie wszystkich, oprócz Sara, więc trzech się sprawdziło. Bramkarzy mi dwóch nie zagrało, ale zmieniłem tych dwóch bramkarzy w ten sam dzień. Czyli bramkarz z Holandii grał o wcześniejszej godzinie, a z Walii grał później i zmieniłem ich bez problemu. Podobnie było z Bergwijnem i Neco Williamsem. Podobnie ich zmieniłem. I potem poczekałem parę dni i na ostatni dzień dowiedziałem się, że Godin gra. Romeo zrobił zero punktów, to Godina zmieniłem też. Czy można to robić w dwóch falach, czy w trzech falach? Nie wiem. Mi się wszystkich udało zmieniać. Wygląda tak, jakby zmienników można było zmieniać do woli. Więc na przykład dlatego tak ustawiłem w nowym teamie, że czasowo będą, ale to mniejsze. Ustawiłem na razie tak, że tak jak mówię, prawdopodobnie jest tak, że można sobie do woli wymieniać bez problemu. Co do kapitana. Kapitan inaczej, nie wiem, czy to będzie pisać. Na początku kapitana miałem Messiego, a potem zmieniłem na Neymara. Dlatego, że kapitana na tyle źle zrobili, znaczy źle zrobili, no ciężko było zrozumieć wcześniej, że, Neymar, że kapitana można wymienić tylko raz. Czyli zamiast wicekapitana to mamy wymianę kapitana.
Miałem Messiego i zamieniłem na Neymara, to zadziałało. Jeżeli Messiego wymieniłbym na De Bruyne, a potem z De Bruyne chciał na, na Neymara, to się już nie da. Da się tylko raz wymienić kapitana nieudanego bądź udanego, nie wiem, no Messi był lepszy niż Neymar, ale tak jak mówię, kapitana możemy zmienić tylko raz. Zmienników nie jestem do końca pewny. Mówię to, co ja zrobiłem, czyli zmieniłem w dwóch turach trzech zawodników. Jak to dokładnie działa, nie wiem. Może do dwójce na pewno będę mógł to zrobić lepiej, ale tak naprawdę nie powinniśmy się tak długo uczyć zasad. Tych, co rozumiem z tych zasad, tak mam. Dlaczego organizacja była, organizacja tego fantasy jest zła? Po pierwsze, zmiana zasad to już wiadomo. Dużo osób nie rozumie zasad, to też już wiadomo. Te zasady no, są zmieniane, ale też, co mi się nie podoba, nie mogłem sobie robić transferów. Eee, tak samo Match Day trzy jest zablokowany, nie mogę sobie zrobić transferów. Dopiero się otwiera dwudziestego dziewiątego, jak się kończą eee, tamte mecze. Jaki to ma sens, jeżeli ja muszę teraz w nocy robić szybko transfery, bo e, Match Day dwa i transfery się otwarły chyba, nie wiem czy w trakcie meczu, ale chyba po meczu dopiero Brazylii z, z Serbią. I to u nas w Polsce jest godzina dwudziesta druga i każdy ma czas, żeby od dwudziestej drugiej do godziny jedenastej ustawić skład kapitanów, porobić transfery. I mamy tylko na to, no, od dwudziestej drugiej liczmy do godziny jedenastej, to to będziemy mieć trzynaście godzin. No mega średnio, to tak samo będzie w Match Day trzy. To jest zepsute tak naprawdę. O, o, do, do tego robienie transferów, szczerze, w porównaniu do Fantasy Ligi Mistrzów, Fantasy Premier League, to tu była katorga. Ta dzika karta, w ogóle bugowało mi się. Raz miałem y, pięciu chyba napastników, trzech y, obrońców. Ja nawet nie wiedziałem, że tak się da. No, tutaj buguje się, nie mogłem się zaakceptować. Musiałem każdego po kolei usuwać. Tragedia z transferami się robiło. Zajęło mi to dodatkowo jakieś dwadzieścia minut. No ale mówię, no mam nadzieję, że wszystkie zasady plus te komentarze, bo w komentarzu przede wszystkim było o te transfery właśnie i o kapitana. No to tak jak tłumaczę, tak jak ja na razie zrobiłem i to działa, i to jestem pewny, co działa, czyli prawdopodobnie można wymieniać, kiedy się chce zmienników, jeśli ci są, jeszcze wiadomo, jeśli, o, jeśli na przykład, nie wiem, Cancelo zagrał, to mogę sobie go wymienić z kimś, kto na ławce nie zagrał. Prawdopodobnie mogę ile razy chcę, ale ja to zrobiłem w dwóch turach, wymieniłem trzech, to na pewno działa. No i kapitana można wymieniać tylko raz. No i żeby ten odcinek też nie trwał bardzo dużo czasu, sobie przejdę do bardzo szybkich podsumowań, bo jeszcze muszę zrobić tutaj dokładne wyniki, predykcje. Ale jak widać mój skład tak, dwóch bramkarzy mi nie zagrało, więc straszna lipa. Jeśli chodzi o tak naprawdę o jakiekolwiek punkty, to tak naprawdę dała mnie tylko defensywa, bo dał mi <laughs> Godin i obrońca z Danii. I to jest po sześć punktów czyste konto po prostu. Cancelo, Neco Williams.
No, gdzie na Cancelo się bardziej zawiodłem niż na Neco Williamsie, no po prostu Neco Williamsa sobie zamieniłem, bo wtedy Bergwijn dał mi dwa punkty, to wolę, który ma dwa punkty sobie wymienić. Niestety się nie opłaciło, Cancelo mnie zawiódł, no bo grając z Ganą liczyłem na czyste konto albo cokolwiek od Cancelo punktów zdobyć. Jeśli chodzi o pomoc, no to Szwajcaria wygrała trzy jeden zero, no to wiadomo, random. Ja nie miałem kogo kupić, kupiłem Szwajcarię, Szwajca... Kupiłem kogoś ze Szwajcarii, bo mieli mecz z Kamerunem, więc podejrzewałem, że Szwajcaria wygra. Jakby mnie stać było, to bym sobie kupił Shaqiriego, nie było mnie stać na Shaqiriego. Jeśli chodzi o Valverde, no to Valverde to też mnie zawiódł, miał szansę, ale w meczu z Koreą nie powiem, po prostu mnie zawiódł. No w ogóle cały Urugwaj mnie zawiódł, a może Korea zaskoczyła pozytywnie. K D B, podobnie z Kanadą, Kanada się nieźle pokazała, ale no to K D B e, plus taki, że po prostu warto go mieć chyba na trzy mecze, tak mi się zdaje. E, Olsen, no to tutaj też nie mogę, w ogóle Dania mnie zawiodła, bo Dania na zero zero, teraz ciężki mecz z Francją i dopiero z Australią, tak naprawdę jeśli Tunezja wygra z Australią, no to Dania będzie miała, no, będzie ciekawie w tej grupie, że tak powiem. Messi na jeden gol mnie nie zawiódł, wiadomo, liczyło się na coś więcej z Arabią Saudyjską, która zaskakująco wygra, ale o meczach będziemy gadać potem, bo o konkretnie zawodnikach. Jeden gol to to kwestia, jestem zadowolony, no bo na mistrzostwach też nie będzie często takich wyników jak w Hiszpanii czy w Anglii. No i Neymar, który daje punktów z dwa tylko, to też trochę mnie zawiódł, bo przy dwóch bramkach liczyłem troszeczkę na te jakieś, jakiekolwiek punkty Neymara, tym bardziej, że kosztuje tyle kosztuje. O zmiennikach się nie muszę opowiadać, bramkarz nie grał, Bergwijn nic nie dowiódł, zamieniłem, Romero podobnie, a Sara po prostu nie chciałem, bo uważam, że mam lepszych. Tak przyspieszam, bo wiem, ile ten odcinek będzie trwać. A jakie transfery zrobiłem? Wiadomo, dwóch bramkarzy wymieniłem, kupiłem sobie Mendiego, dlatego że po prostu Senegal długo trzymał z tym czystym kontem. Patrzę, że potem jest Katar, więc tu powinno być spokojnie. No i na Ekwador też myślę, że nie będzie najgorzej. Wiadomo, łatwiej będzie mi mówić po meczu Holandia-Ekwador, ale na pewno z Katarem Mendiego chcę i myślę, że nie będzie problemu, jeśli zostawię go na Ekwador. Jest to taki transfer na dwie kolejki dobre. Miałem trzech Japończyków, bo są tani i mają mecz z Kostaryką, więc nie dlatego, że Japonia się tak super pokazała z Niemcami, może też dlatego, że na pewno, znaczy to, że się pokazała dobrze, to biorę ich pod uwagę, ale że Kostaryka grała tak słabo, to chcę mieć Japończyków, wziąłem sobie obrońcę, wziąłem sobie pomocnika, bo nie miałem miejsca już napastników, no to Kamadę to wiadomo i bramkarza, jeśli Mendy by nie dał rady, to uważam, że mecz z Kostaryką jest atrakcyjnym meczem dla obrońców. Na czyste punkty, że tak powiem, na czyste konta, o i punkty za to. Więc dwóch z defensywy mam. Jak mam Mendiego, no to z Senegalu mam podobnie obrońcę.
Wiem, jak się Katar pokazał. I w sumie z Senegalu dalej mam Sara, więc mam tu taki, mam tu potrojonych Senegal i Japonię. Może nie najmocniejsze drużyny, ale drużyny, które mają naprawdę fajny mecz, plus Senegal, tak jak mówię, zobaczymy, jak się pokaże Ekwador z Holandią, ale jeżeli Holandia znowu wygra jakieś dwa zero, no to będę mocno, no będę pozytywnie nastawiony na mecz Senegalu z Ekwadorem i będę miał, nie będę musiał ich jakoś wymieniać, bo Japonię to będę musiał wymieniać, bo Japończycy mają z Hiszpanią i raczej ich na Hiszpanię nie chcę, więc to jest taki one boost, jedna taka kolejeczka. Trippier na Stany i na Walię tak naprawdę nie wiem, czy to jest dobry wybór, ale jeśli Anglia się tak dobrze pokazała, to po prostu szkoda mi kogokolwiek nie było mieć z Anglii. Yy, Zaskoczenie Olsen, który nie ma dobrej kolejki na Francję, ale po pierwsze zostawiam, a nuż zas-, zas-, zaskoczy, a druga sprawa, yy, potem ma Australię, więc tutaj już cokolwiek Dania musi zrobić, tak mi się wydaje, więc yy, zostawiam go trochę tak jakby na później i tutaj zobaczymy. K D B, zastanawiam się, chciałem mieć chyba raczej kogoś z Belgii i tak naprawdę na, patrzę na midlanerów, bo w ataku to może bym mógł sobie kogoś wybrać, ale z, na midlanerów no to K D B jest dla mnie jedyną opcją tam naprawdę tak atrakcyjną. Yy, Z Hiszpanii, no to wydaje mi się, że z Hiszpanii muszę mieć kogoś na, na, na kolejne dwa mecze, po prostu się pokazała, nawet jeśli ma nie grywać tak mocno, to po prostu chcę mieć Hiszpana i tyle, więc wziąłem sobie Olmo. De Jong, yy, wydaje mi się, że tutaj będzie powoli start yy, w Holandii, czyli z Ekwadorem. Też są faworytami, no i potem Katar, czyli mega słabszy rywal od tego, jakim drużyna jest, no może inaczej, Holandia jest o cztery półki wyżej niż Katar na ten moment, więc na pewno chcę mieć jakichś ofensywnych, może nawet defensywnych zawodników z Holandii na Katar, więc De Jong oprócz tego, że są faworytem grupy i powinni wygrać każdy mecz, to do tego na Katar powiem mocno zapunktować. O Japończyków już mówiłem, Messi zostaje. Na mecz Meksykiem i Polską Messi mi zostaje na, ca-, na cały group stage. Już myślę, że punkty może tak naprawdę zdobyć w każdym meczu, to nie ma znaczenia. O Sarze też mówiłem. Davisie, po pierwsze chciałem mieć kogoś z Kanady na Chorwację i nawet na Maroko. A jeśli zobaczyłem, że Davis yy, jest jako def-, tutaj obrońca, a on gra tak wysoko, ma karne. Dla mnie nie ma... Nawet się nie zastanawiałem. Muszę mieć takiego zawodnika, który jest niby obrońcą, a gra tak wysoko i może zdobywać nawet gole za to, więc mogą być naprawdę fajne punkty. Richarlison za Neymara. Może bym Neymara zostawił, ale Neymar wyskoczył. Kontuzja plus cena jest bardzo duża. No cena to jest, różnica jest trzech milionów, więc trzy miliony sobie zaoszczędziłem. Mam Richarlisona w formie.
I tyle, tak po prostu, bo tak to bym sobie zostawił Neymara. No i Cancelo zostaje nawet w mecz Urugwaj, który nie jest taki łatwy. I Korea też pokazała, że umie, umie grać, ale i tak mi się wydaje, że Cancelo to jest taki obrońca, to jest chyba mój najlepszy obrońca, że tak powiem, na którym liczę na punkty, nie tak jakby na same czyste konto, to na punkty z przodu, więc takiego kogoś chcę po prostu mieć w składzie. Tak będzie wyglądać. Zacznę prawdopodobnie od Sara na C i będę miał jedną zmianę. Zaskoczę, bo to pewnie rzadko kto będzie miał Sara na C. Pewnie rzadko ktokolwiek go ma. To ma jeden, prawie dwa procent. A potem będziemy myśleli, czy to będzie, nie wiem, Messi znowu na C, czy ktoś inny. Zobaczymy. Z Japończyków wiadomo, że oprócz Kamady też wolałbym napastnika, ale, no ale nie ma miejsca na tylu napastników, ile jest. Dobra, oczywiście pytania, jeżeli ktoś ma jakieś pytania do fantasy, też o zasady, chociaż wydaje mi się, że większość zasad, które znałem, to wytłumaczyłem, bo to już tak naprawdę nie wiem. Nie sprawdzam nawet, to nie chcę się nawet czytać, bo jest, no tak jak wcześniej wspomniałem, strasznie źle organizacyjnie to fantasy zrobione i tak naprawdę, szczerze mówiąc, jakbym nie nagrywał, to miałbym trzy razy mniejszą ochotę grać to dalej niż, niż ja gram teraz po prostu. No bo trochę mnie psuje, jak wszystko inne się psuje, oprócz tego no wszystko się, jak wiecie, no psuje, no tak mówię, transfery się tragicznie robi też i dają kolejne dodatkowe minuty, żeby transfery sobie zgadywać. Dobra, wejdźmy do prediction, bo chyba odcinek trwał max dwadzieścia minut, fajnie było. Najpierw zróbmy sobie complete, co mi się udało trafić i tutaj o meczach sobie możemy powiedzieć. Katar, Ekwador, dałem jeden zero, było dwa zero. Raczej spodziewany wynik, czyli że Ekwador wygra. No gładziutko te dwa zero, trochę odpuszczenie, ale tutaj nie ma co dużo wspominać. Katar się po prostu pokazał słabiutko. Anglia, Iran. Spodziewałem się może goli z dwóch stron, ale to, że Anglia strzeli sześć goli i potem tak dziwnym chyba sposobem da sobie wpuścić dwa gole od Iranu. No, powiedzmy sobie szczerze, sześć dwa to już taki całkowicie randomowy wynik i strzelenie go to jest mega, mega trudne. Senegal, Holandia, no to tutaj przyznam, liczyłem na niespodziankę. Prawdopodobnie jakbym obstawił, no tak jeden czy dwa zero Holandii, to punkty spokojnie by były. Mogłem po prostu jechać na faworytów, a nie na niespodziankę, tym bardziej, że nie śledzę mocno afrykańskiej piłki. Czy tu ktoś zaskoczył? Nie, chyba taki spokojny mecz i końcówka dla Holandii dwa zero. Chyba wynik spodziewany.
U S A Walia. Dałem tutaj na Walijczyków przez wzgląd na serce. Do tego Walia jest fajnym turniejowym skład-, y, drużyną, która z-, uznawana jest za najsłabszą drużynę z Europy, jeśli chodzi o czysto składowo oczywiście, bo nie mówię tak, tak to różnie wyjdzie, ale składowo, a Walia potrafi na turniejach dochodzić daleko, więc tutaj liczyłem na już na trzy punkty i wydawało mi się, że zapewnienie sobie wyjścia, bo tutaj trzy punkty z Iranem, trzy punkty i spokojnie wychodzimy. Nie udało się, był remis, pewnie też spodziewany wynik jeden jeden. Spoko. No ten mecz to już chyba już wszyscy, wszyscy dużo gadali, też nie chcę gadać o tych meczach pół godziny, bo pewnie jest taki zamęt meczowy, że ciul. Ale wiadomo, że Arabia Saudyjska skoczyła mega, tym bardziej, że na Argentynę strzelało się jakieś cztery zero, trzy zero. Pytało się, pytanie było tylko, ile Argentyna wciśnie im goli. No jak się okazało, tylko jeden. Arabia Saudyjska pokazała się z mega pozytywnej strony, tylko jeden procent stawiał na Arabię Saudyjską, więc dziewięćdziesiąt dziewięć procent zawod-, y, typ, typerów jest na minusie. I to jest zero punktów. No i punktów z boostem też mnie mega zawiódł, no bo tak jak mówię, Dania mnie mega zawiodła z Tunezją remis. Więc bardziej bym się chyba spodziewał przynajmniej tego jeden jeden remisu, no ale uznałem, że było zero zero i ten boost jest nies-, nieudany. A wcześniej wam <laughs> mówiłem, że zastanawiałem się chyba nad Argentyną i nad Danią, nad boostem, ale mówię, e, Argentyna i Dania wydają się podobne szanse na wygraną, ale Dania ma większą szansę na trafienie wyniku. Okazało się, że tak naprawdę uratowałem tylko jeden punkt, bo tutaj miałem dwa razy zero, czyli zero, a tu mam jeden razy dwa, czyli przynajmniej dwa. Meksyk, Polska, tutaj dawałem na Polaków, blisko było, jakby nie karne to było bliziutko i te punkty trzy by były, szkoda. Chyba nie ma co więcej mówić. Francja, Australia, znowu mnie zaskoczyło, liczyłem na raczej, no że Austra-, Australia się coś postawi, no może się postawiła przez pierwsze dwadzieścia pięć minut, nawet gola trafiła, ale potem Francja przypomniała sobie, gdzie jest i kim jest i szybko pokazała swoją dominację na boisku. Maroko, Chorwacja. No, spodziewałem się remisu tylko z golami, był remis bez goli, no jest tutaj cztery punkty i chyba nie ma co wspominać, bo chyba żadnego dokładnego wyniku nie strzeliłem, żadnego ekscelentu nie ma. Szkoda, bo na przykład Niemcy, Japonia, no to tak jak dziewięćdziesiąt dwa procent graczy ja dałem na Niemców i się nie udało. Ja nawet typowałem Niemców na wyjście z pierwszego miejsca, teraz już wątpię, teraz to już nie wiadomo, czy tak naprawdę wyjdą, bo płynnie przychodzi do Hiszpanii się mega dobrze pokazała. Pokazała też, że Kostaryka jest bardzo słabym zespołem i w tej grupie <laughs> może być naprawdę ciężko na strzelenie jakiegokolwiek gola. Przy wyniku siedem zero to nawet to są ogromne random i zdobycie więcej niż cztery punkty było chyba graniczyło z cudem.
Belgia, Kanada. Yy, szczerze mówiąc, liczyłem na tym turnieju na Belgię na dużą ilość goli z ich strony, ale też, że będą tracić. No jak się okazało, zagrali całkiem odwrotnie, <laughs> na, na zero z tyłu i tylko na jednej bramce, więc tutaj zaskoczenie, ale na szczęście cztery punkty. Tam Szwajcaria, Kamerun. Podobnie jak w tych pozostałych meczach, czyli podejrzewam, że tu był jakiś wyrównany mecz. Obie drużyny coś powalczą, strzelą, ale to Szwajcarzy powinni wygrać. Prawie się spełniło, bo Szwajcarzy wygrali, ale ilość goli się nie zgadza. No Urugwaj, Korea, no to tutaj dwa zero byłoby chyba zaskoczeniem. No bo obydwie drużyny grały dobrze, ale Ur- Korea lepiej klepała, Urugwaj lepiej grał z kontry i tak jakby wygrywał ten mecz doświadczeniem, że przez to doświadczenie nie Korea nie potrafiła wygrać. Nie dwa zero, tylko zero zero. Jeden punkt. Mogło być lepiej. Portugalia, Ghana. No to tutaj bardziej liczyłem na tą defensywę Portugalii, ale tak naprawdę ledwo wyciśnięty wynik trzy dwa, powinno być trzy trzy, jakby nie błąd Iñakiego Williamsa, który przech-, przechwytując piłkę od bramkarza się potyka i tej trzeciej bramki nie ma. No i tak mega zaskoczenie, więc trzy punkty są mega zadowalające. No i Brazylia. Brazylia chyba, która i tak mi się pokazała najlepiej dla mnie w, na razie w tej pierwszej kolejce. Bo ktoś powie, o, ale Hiszpanie wygrali siedem zero, ale Hiszpanie dla mnie nie mieli przeciwnika za bardzo. Czy Anglia, która teraz to głupio dwie bramki też mi się pokazała z takiej strony, że jakieś tam zagrożenie było. A przy Brazylii tylko przy wyniku dwa zero czułem, że cały mecz idzie yy, w rytm Brazylii, tak jak ona chce. Powoli się rozpędzała, ten luz był, o ten luz powoli się pojawiał, otwieranie też, że tak powiem, tych sektorów i tak dalej, wszystko było na spokojnie, dzięki temu Brazylia sobie spokojnie wygrała. Nie czułem w ogóle zagrożenia z Serbii, z, od strony Serbów. Wiadomo, że jakieś tam sytuacje były, to chyba w każdym meczu, nawet pewnie Chorwacja, nie Chorwacja, tylko Kostaryka pewnie jakieś momenty miała, mogłaby strzelić Hiszpanii, ale skończyło się siedem zero i by nawet nikt nie pomyślał o tym. Tak jak mówię, już jest dwadzieścia minut, więc sobie przejdziemy do, po prostu do predykcji. No i sprawdźmy sobie Walia, Iran. Postawmy, że Walia strzeli dwie bramki, ale straci z Iranem, nawet z ich defensywnym grą, ale Iran jeśli potrafi strzelić dwie bramki Anglii, ale wydaje mi się, że Anglia jakby wygrywała jeden czy dwa zero, to by żadnego gola nie straciła. Ale tak postawmy. Katar, Senegal, no to tutaj na zero. A nawet Senegal, mam Sara na kapitan, więc poszalejmy. Poszalejmy sobie trzy zero. Wątpię w to, ale trochę zabawy niech będzie. Holandia, Ekwador.
Mega się zastanawiam, ale dam dwa jeden. Dam, że Ekwador dobrze się pokazał, więc dajmy, że ten Ekwador sobie gola strzeli. Anglia, U S A. No to wydaje mi się, że tutaj Anglia pokaże się znowu z dobrej strony. I tak naprawdę dajmy dwa zero. Pocisnę tak, że pewnie zaskoczenie dużo tutaj daje B T T S, a ja tu dam czystą wygraną Anglii bez straconej bramki. Tunezja, Australia. No to tutaj szczerze mega się zastanawiam. Bo dwie drużyny w jakimś tam stopniu się pokazały, chociaż Tunezja chyba w pierwszych, w całych dziewięćdziesięciu minutach pokazała się lepiej. Ale patrząc na pierwszych meczach, to miała gorszego przeciwnika. No i tak naprawdę, tak jak mówię, mega się zastanawiam, co dodać. No może najbardziej sprawiedliwe, czyli nie wiem i damy remis. Szczerze mówiąc, kompletnie nie wiem. Yy, tutaj my jesteśmy... <laughs> No nie jestem patriotą tak do końca, znaczy ciężkie słowo patriota, tak mi się wydaje. Kibicuję, wiadomo, jesteśmy Polakami, więc dajmy na Polaków, rodaków i tyle. Francja, straszna muzyka, czekajcie. A teraz będziemy słuchać jakichś super klasycznych, wesołych. Dobra, wróćmy do początku, bo jak mi leci ta muzyka w słuchaw-, w słuchawkach, to tragedia. Francja, Dania. Chciałem, żeby Dania zaskoczyła. Nadal jakoś myślę, czy Dania nie mogłaby zaskoczyć. Ale czysto realistycznie myśleć, to nie. To nie, ale liczmy na te niespodzianki, dajmy tutaj, że Dania się obudzi, powie, co my zrobiliśmy i strzeli dwa gole. A Argentyna już trzy zero, mam nadzieję, że to ogarną, a Meksyk mi się... A Meksyk nie ogarnia nic. Ale tutaj zagrajmy też trzy zero, bo Kostaryka zagra tragedię i szczerze mówiąc tutaj gram boosta chyba prawdopodobnie, bo to, że Japonia wygra, to jest dla mnie prawie chyba naj, najlepszy z tych pików. Co prawda nie dla wszystkich, bo najwięcej procent w tym momencie ma Anglia, że wygra. No nie, bo Brazylia. Brazylia ma największy procent. Dla mnie w tym momencie to Japonia. Belgia, Maroko. Kurde, zastanawiam się. Obydwie dobre defensywne drużyny. A zagrajmy Kutu, a jak zagra jeszcze jeden taki mecz, to spokojnie dwa zero utrzymają. I tutaj zagrajmy, że Chorwacja strzeli, ale Chorwacja przegra z Kanadą dwa jeden. Hiszpania, Niemcy. Zastan- tutaj mega się zastanawiam. Niemcy zagrali pierwszą połowę mega dobrze. A Hiszpanie zagrali cały mecz, ale ciężko było pokazać się na, tak powiem, na, na tle Kostaryki. A, zagrajmy remis dwa dwa. Będzie ciekawy mecz. Kamerun, Serbia, no to zagrajmy zero jeden Kamerun. A, ma Choupo-Motinga, ale jeśli Brazylia tylko dwa gole wcisną. To Korea, Gana, no tutaj dajmy na Koreę, po prostu wydaje mi się, że grają lepiej piłką, ale Gana nie wyjdzie bezbramkowo. Brazylia, Szwajcaria.
trzy zero. Niech się rozkręci ta Brazylia. No i Portugalia, Urugwaj. Dajmy jeden jeden na remisik. Tak sobie zapisujemy. I buścik na Japonię. No, może w dwudziestu minutach się nie zmieściłem, ale w pół go-, w trzydziestu się, do pół godziny się zmieściłem. Tak jak mówię, pytania piszcie, postaram się odpowiadać w komentarzach. A jak będą jakieś dłuższe, czy czegokolwiek się dowiem, to w następnym odcinku. A, jeszcze zapomniałem, jak ktoś tu jeszcze jest. Yy... Oczywiście rank tutaj chyba jest ogólny sto osiemnaście tysięcy. A w fantasy chyba jeszcze gorzej. sto dwadzieścia osiem. sto dwadzieścia osiem. Nie, to jest milion. Tak, ponad milion, więc tragedia. No trzydzieści punktów tragedia. No. Ale to poka-, podsumujemy sobie jeszcze po całym group stage. Za teraz wielkie dzięki. Do zobaczenia. Do następnego.